Cześć moi drodzy, miło mi Was gościć na moim kanale. Dzisiaj zgodnie z podpowiedziami wielu osób w ostatnim czasie postanowiłam zrobić dla Was odcinek o Tomaszu Lisie. Człowieku, który swoją dziennikarską karierą właściwie podbił Polskę. Był jednym z najpopularniejszych dziennikarzy w kraju, odnosząc wielkie sukcesy, ale później w jego życiu zawodowym nie brakowało kontrowersyjnych zwrotów akcji, o których dzisiaj Wam opowiem. Również jego życie prywatne bardzo często było na językach, ponieważ jego związek, choć był mocno prywatny, był również bardzo medialny, a potem rozstanie i ślub z własną świadkową sprawiał, że Tomasz Lis był na językach wszystkich. Jeśli chodzi o ostatnie wydarzenia w jego życiu, to najczęściej warunkuje je szwankujące zdrowie dziennikarza. Jak dziś radzi sobie po aż 4 udarach? Jak wygląda jego nowy związek? Czy ktoś jest u jego boku, a także jak wyglądają jego relacje z córkami i co robi dziś zawodowo? Zdradzę Wam w dzisiejszym odcinku, więc każdego, kto jest ciekaw, zapraszam do oglądania. Tomasz Lis urodził się 6 marca 1966 roku w Zielonej Górze jako syn Stefana Lisa oraz jego żony Wandy. Matka przez wiele lat pracowała w administracji szpitala, a ojciec był inżynierem zootechnikiem. Pan Tomasz pragnął zostać lekarzem, ale niestety nigdy na studia się nie dostał. Skończył więc Wydział Dziennikarstwa na Uniwersytecie Warszawskim. Równocześnie studiował także prawo. Tych studiów jednak nie ukończył. Podczas studiów prowadził życie najnormalniejszego w świecie studenta. Musiał więc dorabiać, bo wiadomo, że budżet studencki, żeby się spiął, trzeba się nagimnastykować i imał się różnych prac. Pracował w Norwegii, na torfowiskach, w Wielkiej Brytanii również. Dorabiał także jako ogrodnik, pracownik gospodarczy i budowlaniec, a także był zatrudniony w wytwórni naszyjników. Debiutował w prasie, bo oczywiście już na studiach dziennikarskich starał się szlifować swój warsztat. Jego pierwszy tekst dotyczył barów mlecznych i był opublikowany w Sztandarze Młodych. Karierę w telewizji rozpoczął również na studiach, już na 4. roku, kiedy udało mu się wygrać konkurs na dziennikarza telewizyjnego. Na antenie debiutował 3 maja 1990 roku, prowadząc wieczorne wiadomości, co oczywiście jest startem przez duże, duże S. I naprawdę dobrze mu szło. Już 2 miesiące po tym debiucie przeprowadził wywiad z Jaruzelskim, o czym pewnie marzyli koledzy po fachu, a koledzy ze studiów to już w ogóle. Szybko stał się także rozpoznawalny, szybko stał się gwiazdą. Dowodem na to może być chociażby to, że magazynów nie było wiele, a już wtedy magazyn Sukces zrobił z nim wywiad. Młody Lis opowiadał tam o swoim życiu, że żyje jak klasa średnia, no może z niedużym plusem, miał swoje mieszkanie 19 metrów kwadratowych, ale w sumie chciałby mieć 80, tylko że kasę wydaje na bieżąco Więc niestety na razie nie może sobie na takie mieszkanie pozwolić. Jeździł Toyotą kupioną od kumpla, uwielbiał Sharon Stone, która była jego ulubioną aktorką, a ideałem kobiety miała być właśnie posągowa blondynka. Ale wtedy zdradził też, że nie może to być dziennikarka. Bałbym się związku z dziennikarką, bo w jednym domu jeden wariat wystarczy, mówił wówczas. W międzyczasie wyjechał także na stypendium do amerykańskiej agencji informacyjnej, a kiedy wrócił, został sprawozdawcą parlamentarnym Wiadomości. Ale ten wyjazd sprawił, że w 1994 roku dostał propozycję, by być korespondentem z USA. Do Waszyngtonu poleciał już z żoną Kingą, którą poślubił zaledwie kilka dni wcześniej. Być może ten ślub był właśnie po to, żeby mogli razem wyjechać, bo już wcześniej byli parą i planowali wspólną przyszłość. No ale co ciekawe, Kinga Rusin, bo o niej mowa oczywiście, była dziennikarką, więc te wszystkie plany o tym, że dziennikarką nie może być jego żona, a także, że ma być posągową blondynką, no raczej tu się nie sprawdzały. Ale świadkową na ich ślubie była posągowa blondynka Hanna Smoktunowicz. Kinga Rusin jakiś czas później wspominała, że ich ślub był głośnym wydarzeniem. Powiedziano o nim nawet na antenie TVP. Materiał z naszego ślubu ukazał się w wiadomościach, które miały wówczas 99% rynku. Nie było prasy kolorowej, nie było portali internetowych. Jedyną kolorową gazetą był tygodnik Antena, na okładce której zresztą gościła pani Kinga. No tutaj domyślacie się, że faktycznie mówiono o tym ślubie jak o jakiejś brytyjskiej rodzinie królewskiej. Do Polski wrócili w 1997 roku, bo ponoć niezbyt dobrze czuli się za oceanem. Tęsknili za domem i doskwierała im samotność. On w latach 90. pisał teksty dla Polityki, a kiedy wrócili, rozpoczął pracę ze stacją TVN. Był współtwórcą i prowadzącym Faktów, jednego z najpopularniejszych w owym czasie serwisów informacyjnych, który zaczął nadawać od 1997 roku. I pojawiając się tam bardzo często, goszcząc w domach widzów, stał się jednym z najważniejszych dziennikarzy w kraju. Po powrocie do Polski na świecie pojawiła się druga córka tej pary. Zresztą dziennikarz, mimo że często stronił od tego, by cokolwiek mówić na temat życia prywatnego, o swoich córkach często mówił w samych superlatywach. Mówił, że są jego oczkiem w głowie. W swojej autobiografii Historia prywatna wracał pamięcią do chwil, kiedy zajmował się nimi pod nieobecność żony. Karmienie, przewijanie. Myślę, że dziś poradziłbym sobie z tym bez najmniejszych problemów, bo wprawę miałem niezłą. To było prawdziwe szczęście. Po pierwsze, bo dziecko, po drugie, bo w epoce przed urlopami tacierzyńskimi mogłem spędzać z córką długie miesiące niemal non-stop.
Kilka miesięcy po urodzinach Poli Kinga pojechała na tydzień robić reportaż do Los Angeles. Zostałem sam z małym dzieckiem. To była wielka frajda i wielki stres, wspominał. I nie ukrywał, że miał podejście, że córki należy rozpieszczać, traktować je jak prawdziwe księżniczki po to, by później mogły wybrać sobie właśnie podobnych mężczyzn na partnerów życiowych. Mam poczucie i zawsze miałem, że dziewczynka musi być kochana i uwielbiana, rozpieszczana przez ojca, noszona na rękach, bo dzięki temu będzie w stanie kiedyś kochać, być kochaną, ale też wymagać od mężczyzny. Takie jest zadanie mężczyzny wobec kobiety, którą kocha. Jednak niestety w pewnym momencie dobra passa w TVN-ie skończyła się dla dziennikarza. Został najpierw zawieszony w obowiązkach, a potem w 2004 roku zwolniony pod zarzutem niedotrzymywania warunków umowy. Zarzucano mu wiele publicznych wystąpień, również u konkurencji, a przede wszystkim tak naprawdę chyba gwoździem do trumny jego współpracy z TVN-em miało być to, że został wyłoniony jako jedna z osób, która ma duże szanse, by wygrać wybory prezydenckie. Był aż tak poważany, że wielu Polaków było gotowych oddać mu stery. Przegrał chyba tylko z Jolantą Kwaśniewską. I co ciekawe, sam sondaż być może jeszcze by się nie przyczynił do tego zwolnienia, ale Tomasz Lis jednoznacznie się nie określił, że nie będzie kandydował. Twierdził, że musi to wszystko przemyśleć. Ostatecznie jednak nie zdecydował się na start w wyborach. A dziś z perspektywy czasu uważa, że ta sprawa mogła mieć zupełnie inny finał. Można było tego uniknąć, ale nie wiem, czy na długo. Powiem szczerze, myślę, że jak się jest w korporacji, to człowiek powinien się jednak starać o pewien komfort psychiczny szefa i właściciela. W pewnym momencie wielu zaczęło mówić o faktach Lisa, więc ja czułem, że to może być problem, mówił po latach. Ale dziś nie wyobraża sobie, że mógłby wrócić do faktów. Pociąg odjechał. Od prawie 20 lat radzą sobie doskonale beze mnie. Ja niespecjalnie wierzę w takie powroty, zwykle są nieudane. Jest paru świetnych prowadzących. Musiałbym wskoczyć komuś na kolana, a nie chcę tego robić, mówił w rozmowie z żurnalistą. Mniej więcej niedługo później pojawiły się doniesienia o rozwodzie Tomasza Lisa i Kingi Rusin. A już rok później Tomasz Lis bawił się na kolejnym swoim ślubie. Był to bardzo duży skandal. Bardzo dużo pisano o tym w mediach z tego powodu, że jego wybranką była kobieta, która 12 lat wcześniej była świadkową na jego ślubie i przyjaciółka jego żony. Po rozstaniu z Tomaszem Lisem Kinga Rusin napisała książkę Co z tym życiem. Dziennikarka uważała, że była niewystarczająca i to obok innych kwestii mogło przyczynić się do rozpadu jej związku. Musicie pamiętać, że to był naprawdę wielki skandal. Wtedy po prostu tak jakby wszyscy współczuli Kindze Rusin. Ona wyrosła na taką kobietę, która właśnie czuje się niedoceniona i później na przykład kiedy poszła do Tańca z Gwiazdami, odkrywała swoją kobiecość, walczyła w tym tańcu, pokazywała, że jednak Można przełamać te wszystkie ograniczenia, które się w niej pojawiły po tym rozpadzie. Ona wygrała ten taniec z gwiazdami ze Stefano Terrazzino, a seksowną rumbę to ja pamiętam do dzisiaj. Do słów żony po latach odniósł się sam Lis. Byłoby błędem taktycznym i strategicznym, gdybym publicznie wchodził z Kingą w polemiki, ale nie mogę nie zauważyć, że jednak przez 7 lat życia obiady jadłem zawsze w stołówce, poza weekendami, a w weekendy jedliśmy razem w restauracjach, jednocześnie podkreślając, że nigdy nie szukał żony, która zajmowałaby się domem. Nie chciałem mieć żony od obiadów i nakładania kapci, dla której treścią życia byłoby oczekiwanie, aż mąż wróci z pracy. W związku z tym żonami moimi były kobiety silnej indywidualności. Uważam, że osoby wybitne. Jesienią 2003 roku ukazała się książka Co z tą Polską, która sprzedała się w nakładzie ponad 100 tysięcy egzemplarzy. Rok później ukazała się kolejna książka Nie tylko fakty, opowiadająca o pracy w telewizji. Dziennikarz był wielokrotnie nagradzany, otrzymał 3 Wiktory, tytuł Dziennikarza Roku, był laureatem konkursu Telekamery dla najlepszego publicysty. Został dyrektorem programowym telewizji Polsat w 2004 roku i wraz z Hanną Smoktunowicz, a później Lis, współtworzył właśnie wydarzenia. Choć podczas głównego wydania wydarzeń nie był, to jednak jak w faktach prowadzącym, to potem w formule programu zarezerwowano mu czas do codziennego komentowania wydarzeń. Para pobrała się w 2007 roku w Rzymie. Mówię oczywiście o Hannie Smoktunowicz i Tomaszu Lisie. Rzym wybrali, by uniknąć medialnego zgiełku. O tym ślubie wiedziała tylko najbliższa rodzina. Potem dali do informacji publicznej to, że zdecydowali się na ożenek, co oczywiście wywołało bardzo dużą falę komentarzy i oni o tym wiedzieli, że najprawdopodobniej tak będzie. Jesteśmy po ślubie, wracamy na wybory, to fakt i właśnie wyłączam telefon. Pozdrawiam, Tomasz Lis, wspominał prezenter. Obydwoje z Hanią zdawaliśmy sobie sprawę z kontekstu i możliwych konsekwencji, czasem brutalnie bolesnych. A jednak miłość miała tutaj zwyciężyć. Ale faktycznie te konsekwencje były. Na przykład panią Hannę często pytano o to, jak jej relacje z przyjaciółką. Ona o prowadzącej Dzień Dobry TVN miała wtedy powiedzieć, że to żadna przyjaciółka, a tym bardziej najlepsza. W 2007 roku jednak Tomasz Lis został odsunięty od wydarzeń. Mówiono, że jego odejście było konsekwencją nacisków politycznych. Niedługo później rozpoczął emisję programu Co z tą Polską w portalu gazeta.pl. Również w 2008 roku w telewizji polskiej w programie drugim prowadził program Tomasz Lis na żywo, powracając do telewizji publicznej po 11 latach przerwy. Został także naczelnym tygodnika Wprost, ale stanowisko stracił po 2 latach, zarzucając mu konflikt interesów w związku z informacjami, że otwiera portal Na temat, którego miał być współwłaścicielem. W 2012 roku objął stanowisko redaktora naczelnego polskiej edycji Newsweeka, a w 2016 roku program Tomasz Lis na żywo zniknął z telewizji polskiej, a sam dziennikarz już na stałe zakończył współpracę z TVP. W międzyczasie sporo mówiono także o jego życiu prywatnym. On bardzo często komplementował swoją żonę, mówiąc o pani Hannie: wspaniała, miła, pogodna, jest damą na salonach, na których są dyplomaci z różnych krajów i super babką na kempingu, kiedy grilluje rybę i robi sałatkę. Jest absolutnie fantastyczną matką, taką kocią, mówił o niej. I dlatego dla wielu ta para wydawała się być idealna. Wspierali się w pracy i w życiu. Kiedy pani Hanna miała problemy w pracy i zrezygnowała z występów na antenie telewizji polskiej, Tomasz Lis podczas meczu charytatywnego gwiazd pokazał wymowny napis na koszulce: Haniu, jestem z ciebie dumny. Dlatego nikt nie spodziewał się kryzysu, który jednak przyszedł do tej pary po 10 latach małżeństwa. Postanowili się ostatecznie rozstać w 2018 roku, a kobieta wyprowadziła się od męża. Po pewnym czasie ujawniła powód rozstania. Niełatwo budować udane życie małżeńskie pod tak ogromną presją, jakiej był poddawany nasz związek z Tomaszem, nie tylko medialną zaznaczę. Dziwię się ludziom, którzy przeprowadzają wiwisekcję swoich związków na łamach mediów, często po latach od rozstania. Ja nie zamierzam. A Tomasz Lis mówił na przykład o sobie, że mimo że pracował w mediach, gdzie opiera się to ciągle na kontaktach z nowymi osobami, jest osobą raczej nieśmiałą. Jestem szalenie kameralny i wejście do miejsca, gdzie na 40 osób nie znam 35, jest dla mnie gigantycznym stresem, mówił w rozmowie z Pauliną Młynarską. W pewnym momencie jednak jego zdrowie zaczęło bardzo szwankować. Przeżył 3 udary i wciąż nie wiedział dlaczego. Lekarze robili rozmaite badania, ale nic z nich nie wynikało. Badali mnie na wszystkie strony, nawet w Holandii byłem. Nie byli w stanie jednoznacznie powiedzieć dlaczego, mówił w cieniu sportu. Teoria była przy pierwszym taka, że przy tętnie 200 albo 200 z groszami urwała się jakaś blaszka miażdżycowa i poszła sobie żyłą lub tętnicą. A może po prostu przesadziłem przez lata, miałem obsesję złamania trójki, czyli przebiegnięcia maratonu w mniej niż 3 godziny. I faktycznie biegać uwielbiał, nawet jego żona miała mówić, że to była jego forma ucieczki od stresu i tak dalej. Być może to stres był przyczyną tych wszystkich chorób, bo tych udarów, tak jak słyszeliście, było 3, ale dziennikarz nie zwalniał tempa, nadal biegał, uwielbiał to. Cieszył się, że po 3 udarach nadal może przebiec maraton. I na przekór diagnozom ćwiczył, chociaż mówił, że na zawsze może być przykuty do łóżka, że nawet wózek inwalidzki ma dla niego być marzeniem, ale stało się inaczej. Ale ponad rok temu przeszedł 4. udar. Wszystko to skumulowało się, bo był to bardzo stresujący Moment dla Tomasza Lisa, który również został oskarżony o mobbing, który miał wykazywać podczas pracy w Newsweeku. Został zwolniony z kierowania magazynem po ponad 10 latach, a po odejściu z Newsweeka zniknął właściwie ze wszystkich mediów. I ja nigdy nie pracowałam z Tomaszem Lisem, ale powiem Wam, że kiedy ja byłam na studiach, bardzo wiele osób z mojego otoczenia, z mojego roku po prostu zaczęło pracować w serwisie Na Temat, ponieważ on wtedy powstawał i słyszałam, że faktycznie jest pan Tomasz bardzo wymagającą osobą w pracy, ale to tylko mówię tak z poczty pantoflowej, co ja słyszałam wtedy. Mimo że Tomasz Lis zniknął z mediów, nadal był osobą wpływową. Bardzo dużo osób obserwowało go na przykład na Twitterze, gdzie prezentował swoje opinie. I przez jeden z takich wpisów znalazł się także w ogniu krytyki. Znajdzie się komora dla Dudy i Kaczora, miał napisać. I ten wpis, jak sami słyszycie, kojarzyć się miał z niemieckimi obozami zagłady. I został wykorzystany również w wiadomościach TVP. Tomasz Lis nie krył, że przesadził, że żałuje tego, że powiedział takie słowa. Bardzo przepraszam za mój wpis o komorze. To oczywiście, że myślałem o celi. Liczę na to, że panowie Duda i Kaczyński zapłacą za swoje zbrodnie przeciw demokracji, ale po ludzku życzę im zdrowia i długiego życia, mówił Lis. I Tomasz Lis mówił, że zostały te jego słowa wykorzystane propagandowo, ale wiele osób zarzucało mu, że przecież albo sam się podkłada, albo wręcz prowokuje władzę. Ale po czwartym wylewie podjęto decyzję o bardzo skomplikowanej operacji serca, by ratować życie dziennikarza. W rocznicę tej operacji sam napisał: minął rok, to było w dniu operacji serca. Serce bije, Polska żyje, ciesząc się z tego, że ówczesna opozycja wygrała wybory. I mimo że musiał ostatni rok poświęcić pracy nad swoim zdrowiem, również nie porzucił aktywności zawodowej. Założył wydawnictwo sygnowane własnym nazwiskiem oraz wydał książkę. Okazało się także, że jest szczęśliwy u boku nowej partnerki Moniki. Można więc powiedzieć, że zła passa minęła, a dziennikarz na nowo odkrywał uroki życia. Mimo że powtarza ciągle, że nie chce się użalać na swój los, zdecydowanie przyjmuje to, co daje mu życie, najbardziej żałuje, że już nie może działać sportowo. Trochę mam do Boga pretensje, że ten sport mi zabrał, bardzo go kochałem, mówił. I czasami także wypowiada się nadal na temat swoich córek, które nie zawsze mają zgadzać się z poglądami ojca. I za każdym razem, gdy tylko powie cokolwiek na temat swoich żon, to jednak jest to bardzo mocno komentowane. Po tym, co przez wiele lat również w zawodzie robił, nie chcę, żeby cokolwiek mówił w moim kontekście, powiedziała Kinga Rusin. A wcześniej mówiła, że nie mają kontaktu, poza tym, który ogranicza się do kwestii rodzicielstwa. Techniczny, mamy wspaniałe dzieci, zdarzało nam się iść razem z nimi na obiad, bo obchodziliśmy 18 córki, akurat wtedy atmosfera była dobra.
A Tomasz Lis w ostatnim czasie założył także kanał na YouTubie już ponad rok temu, więc jeżeli macie ochotę, to zapraszam Was bardzo serdecznie. Jak widzicie, na Waszą prośbę poruszyłam tutaj kwestię i niech wszyscy, którzy myślą, że ja jakoś stronniczo postępuję, zastanowią się, czy powinnam ja w takich odcinkach kontrowersyjnych w jakikolwiek sposób oceniać te postaci. Mówię Wam o tym, jakich dokonali rzeczy dobrych i złych, ale przecież mam Was za ludzi inteligentnych i myślę, że nie ma co ulegać propagandzie i uważać, że każdy przekaz musi być jakoś nacechowany. Wcale nie musi. Właśnie o to chodzi, chyba żeby nie był. Bo przecież jesteście ludźmi dorosłymi, myślącymi, macie swoje źródła, dostęp do nich nieograniczony, oceniajcie jak tylko chcecie. A jeśli macie ochotę, bym zrobiła o jakimś dziennikarzu. I co ciekawe, właśnie postrzeganym na prawicowego, lewicowego, to ja bardzo chętnie zrobię, więc piszcie, opowiem Wam o ich życiorysie, bo ja tutaj opowiadam nie tylko o pracy, ale jak słyszycie również o życiu prywatnym bardzo często. Z wielką przyjemnością odpowiem na Wasze prośby, więc spotkajmy się w komentarzach. Dajcie znać, jak Wam się dzisiejszy odcinek podobał. Dziękuję wszystkim i do zobaczenia. Cześć!